Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony Kingslayer, jest dzisiaj ze mną pan Benek i pan Xizer.
Welcome, welcome.
Dzień dobry.
<laughs> Tak, i dzisiaj gramy sobie na Nightmare'ze, na faremkach. Miejmy nadzieję, że będą ciekawe duchy, ciekawe investigaty. Nagrywamy to wieczorem, ponieważ w dzień się nie dzieje nic ciekawego, bo są duchy typu Wraith i nie można nic innego zrobić. Zatem, no to co chłopaki, ready i zaczynamy, nie?
Yes, yes.
Oho.
Indeed.
No, także gramy sobie w ten sposób. Oni mnie teraz nie słyszą, jak ja do was gadam, ale zaraz mnie usłyszą. Where is Benny?
Benny Q.
Ale pamiętajcie, language, be kind.
No oczywiście, być toksyczny jak najbardziej, ja wiem, wiem.
No, raczej, że tak.
Mój wewnętrzny mamon się schował, bo on zimówek nie zmienił.
Także tak się chyba porozumiewamy.
Tak.
Przez krótkofalówkę, no.
Najlepiej. No najlepiej, nie?
Elegancko.
Bez kart jest.
Bez pozytywki. Lustro.
No to tam cykaj fotę.
Co ci lustro mówi?
E, widziałem jakiś... Chyba tam, gdzie Piotrek był.
Światło zapalone jest jak coś, więc może się palić.
E, tutaj. To, to jest tutaj, ten pokój. Tutaj te drzwi.
Tutaj?
No tu. Tu gdzie przy wejściu, zaraz po lewo.
Lecę, lecę.
Tu gdzie te karty zazwyczaj są. Te drzwi mi pokazywało.
Pamiętajmy, że on szybko może zmienić pozycję też, nie?
Wiadomka.
Można się znieść oczywiście, bo czemu by nie, tak więc rzucam się tu,
No tak, tak.
No.
no.
Skoro to jest tutaj, to ja już pogadam ze Spirit Boxem.
Dobrze, dobrze.
Are you here?
Kurde dziadu.
<laughs>
Się przestraszyłem, myślałem, że hunt. Ja wezmę pisemko.
Nie odpowiada mi. A tymi drzwiami to też nie odpowiada, tak?
A wiesz, że tam jest zapalone światło, nie?
Nie no, ja zgasiłem to światło.
Ale to jest w tym pokoju, gdzie się pali światło.
Aha, to nie jest za drzwiami, tylko przy...
No, to widzisz.
O.
Tutaj, tak?
Dobra, to czekaj.
Gdzie ten stół jest? Tutaj, tutaj?
No sprawdzę jeszcze lustro.
No zobacz, bo się mógł przemieścić też.
Tutaj?
Teraz jest w jakimś kiblu.
O fuck, man, wiedziałem o tym, nie?
To góra pewnie.
To chwila, ty stój, Sylwio, przy tym, tym. Yy... Lustrze, my kibel znajdziemy i zobaczymy, kogo będziesz widział w kiblu. Ja jestem w kiblu, wiesz, zobacz. Jestem w jednym kiblu.
Idę, idę.
Światło się pali jak coś, zapaliłem, jestem z kamerą. Przestraszyła mnie szmata. O! To jest tu na sto procent.
Taki kibel z miotłą.
To jest tutaj, bo otworzyła drzwi mi. Tutaj jest, tutaj jest. Ja nie...
No dobra, ja idę. Ole, piorun huknął.
Tu jest miotła, znaczy...
Tak, tak, ona poruszyła drzwiami do kibla, więc to jest...
Nie.
Ghost event?
Projektor, projektor, projektor.
Projektor, no. Widziałem. Na własne oczy.
Patrzę za orbami od razu, jak tu jestem.
A się przestraszyła, nie?
To nie jest jakiś szybki na tym projektorze, nie?
Nie wiem, mi przeleciał dość szybko, no to nie wiem. Co tam z E M F-em zgasił światło i no.
No to jest Nightmare, to nie bierzmy tego tak pod uwagę, nie?
Racja, racja.
Dobra, idę zanieść tam ufałkę i sól i przyniosę książki z dołu.
Znowu się zaraz przez chwilę na mnie.
No słyszałem.
E M F cztery.
Jeśli, no to ten, Benek Spirit Boxem by musiał pogadać.
Racja, racja. Ja idę po Gagriego, Gagriego jednego.
Dobra, wracam i ogarniemy temat.
Dobra, książki leżą.
Ty, Sylwio, pod kosteczkę nie znalazłeś chyba, nie?
No jeszcze nie.
Dobrze, dobrze.
Mogę poszukać.
Jak najbardziej.
Chłopaki, jak jesteście na dole, to weźcie, wyjdźcie na chwilę.
Zaraz, chwilka, chwilka, sekunda.
I'm out, I'm out. Dobra, także ogólnie widzowie, yy, gadamy sobie, że na voice czacie, ponieważ dlatego, no, że u Benka jest hałas w domu.
Czekaj, bo Gagri Gagri jest zrobione. Ta babka na tym obrazie wygląda jak papież.
Hmm, dobra, jak coś poza domem jestem, proszę pytać.
Matula w tle mu gada. Plus chcemy tak, żeby było bardziej klimatycznie. No gadaj, gadaj.
Questy poboczne, co my tu mamy? Parabiotyk, świeczka, okej.
I sensor. To ja sensorek wezmę.
She don't talk.
No bo nie da się teraz tak, że ten... Co, nie gada nic?
Może ukrywa.
Może i ono.
Może ukrywać, albo po prostu nie odpowiada i mam jej w dupie.
To jest frajerem dętym.
Możliwe.
Dobra, idę kosteczki poszukać.
Can you blow this candle? Come on, can you do it for me? Ten projektor dosłownie tak biega, że nie chodzi.
Ej, wzięliście świeczkę, bo mamy questa tak by the way.
Tak, tak, mam, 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 właśnie przyniosłem, no. Także spokojnie.
Dobra, na strychu nie ma żadnej kostki.
Dobrze, dobrze.
Może być w workshopie. Na parterze.
Może. Ej, what the fuck? Ona mi tu kliknęła w okno. Tu w tym pokoju, gdzie jestem, mi puknęło w okno.
Chwilę, zaraz sprawdzę lustro, tylko wezmę pilsy wtedy.
Sassy może jednak odpowie tutaj.
Zaraz zobaczę lustro.
Słyszałem takie puknięcie.
Bo to są twinsy, who knows.
Are you here? Are you close? Where are you?
Dlaczego przez to w oczy Freezing Temps nie widziałem?
Bardziej pokazuje korytarz niż teraz ten, wiecie?
Może... Może to światło.
Bardziej korytarz pokazuje. Pokazywało tutaj to przejście, bardziej korytarz niż ten właśnie sam kibel.
Okej.
Dziwne coś, co jest.
Bardzo szybko się przemieszcza w takim wypadku.
Are you here?
Z pokoju do pokoju tak naprawdę.
No racja, racja.
Dobra, idę za tą kostką jeszcze.
Dobrze.
No, także jak widać, widzowie, mamy...
Co ja to...
Operator nam jest niepotrzebny.
Hunt! No to widzowie, możliwe, że jesteśmy kurde martwi. Przeczekajmy. Ktoś umarł.
Halo, ktoś żyje?
Ja, Piotrek umarł.
To jest Revenant. Obstałem od razu instant, że to jest Revenant.
Piotrula umarł.
Bo się z nim lupował, nie? On chodził wolno i chyba widział Piotrka i on uciekał i on zaczął biegać.
Właśnie też mi się wydawało, że taki mega wolny był.
No i teraz mówię, no to jest Revenant, bo on tu zaczął biegać nagle.
Hmm. No to co, potrzebujemy stópki porobić.
No fajnie by było. A tam wszystko, cały szpej mamy u góry, nie?
Kostkę to mam w dupie, nie szukam tego nawet.
Nie no, jebać.
Dobra, chodź, porobimy stópki na razie.
Dobra. Zapal światło od razu, bo nam psycha leci na łeb, na łeb, na szyję. Dobra. Kurwa grubo było.
Taki...
No. Can you...
Can you step in this salt, please?
Zobacz, kostka tu jest, nie mogę jej podnieść.
Czekaj, spróbuję. Zrobiłeś zdjęcie? Zrobiłeś zdjęcie tej kostce?
Tak, tak.
Podniosłem. Dobra, S. Jak on otwiera, ty. Ej, rzuca, ty kurwa, jaki on aktywny. Zobacz to. Chłop odjebało.
On się przeniósł? O, w dupę.
Dawaj tu.
I might be dead.
Czemu się za mną nie schowałeś?
Nie widziałem. Znikł.
Kurde. Chyba już koniec, po hymnie.
Ty, no zdjęcie ducha mamy, ale zrobiłem ty zdjęcie stópek. Znaczy zdjęcie otwieranych drzwi dwa razy i nie zaliczyło nic.
Może odpuśćmy już to.
O, nie. Mamy wystarczające dowody, że to jest Revenant, nie?
Tak wiemy, że to Revenant. No, więc... W ogóle weszliśmy bez klucza, to jest oba.
Ej, to...
Jakim cudem wymyśliliście, że to jest...
My, no właśnie, ja tak na końcu mówię, nie? Tak się zastanawiam, że...
Pijani jesteście.
Ja, ja się na końcu zastanawiam, że dlaczego Revenant? I tak patrzę, nie ma Revenanta.
No na koniec tuptało normalnie, on was zgubił z oczu w ogóle, on, ty uciekłeś przed nim, on wszedł w okno, on normalnie chodzi, ja mówię, ja pieprzę, oni myślą, że to Revenant, ja nie wierzę w to, nie?
No ja tak na sam koniec patrzę, że dlaczego Benek myśli, że
On zapierdalał.
Szybki, ale...
Revenant, skoro nie ma z- tych dowodów na Revenanta.
No, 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 właśnie ciężko tutaj, nie wiem, zbambuzlowaliście się, mogliście posłuchać jak tupta bardziej, jak was nie chase'ował. No ale co, chyba nexcik go, co? A nie, kurczę, mnie
No tak, tak.
Nie wiem, ja zawsze się bejtuję na Revenanta, bo myślę, że Revenant jest taki, wiesz, w miarę wolny, że wolny tak duch.
dorwał, no. No on jest potężnie wolny, to słychać, to jest, on jest tak wolny, że to słychać na pierwszy rzut, na pierwszy rzut, rzut
A on jest wolniejszy.
Ty to zacznijmy od tego, Benek, że zawsze
ucha.
Rzut ucha.
dowody nie patrzysz na te na tablicę i rzucasz jakiś random ducha, potem... <gasps> Ojej.
Nie, to w Rajfik. Widzisz, kurde, mówiłeś, że będzie ciekawy odcinek. Widzicie, widzowie, w Rajfik znowu, a jest godzina późna, to nie oddaję.
No, no i gówno.
Dobra, go next, jazda, jazda.
Dawaj ready. Ben.
Już.
No, jesteśmy, jesteśmy klaunami.
Bez kitu.
Ale nie powiem, zaraz będzie prosto na mojej mordzie.
Ty, a widziałeś, ty, zrobiliśmy chyba nauki challenge, ty. Bo skoro ja przychodzę, a ty klucz wisiał, nie?
A to nie wiem, ja...
Był, nie, ja klucz zabierałem.
to ciekawe.
Nie no, ja widziałem, że klucz wisiał, nie? Aha.
Ale też te duchy się przemieszczały ciągle. Znaczy ten wrajfik.
No, a dostałem taki, kurde, rejpik, jeszcze zrespił się przed mordą mi chłop i Hunta zaczął, więc no, sadgę.
Ale później jak on się odpalił nagle, ty. Tylko rzuca, zaczął otwierać drzwiami i rzucać wszystkim.
No właśnie widziałem, stałem tam koło was, mówię, ja pieprzę, ile razy drzwi otworzył w ogóle, się zdziwiłem.
Ale mi się też wydawało tak, jak siedziałem schowany, że to może być Revenant, bo taki wolny był faktycznie. Mi rzuca.
Rzucił coś. No, no. Się nie powiedziałem chodzę, ale...
Bo u góry.
No, możliwe. Tu nic nie wychwytuje E M F.
O!
O, jak...
O, tutaj, tutaj wychwytuje.
O, mamy to.
Tutaj, tutaj, niby.
Zostawiam na kanapie E M F-a jak coś.
Za chwilę zmieni tą pozycję, obstawiam. Ja też rzuciłem tam koło tego telewizora.
Are you here? Are you close?
Odpowiedział?
Nie, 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 póki co nie. Włączniki pewnie na strychu, co?
Nie, są w workshopie.
O, to good, good.
Dobra, sprawdzę Spirit Boxa jak widzicie, nie? Bo jak na razie to nie odpowiada.
No spokojnie, spokojnie. Myślę, pewnie zaraz zmieni tą pozycję od razu, nie znając życia.
Wyszedłem.
A to ja też idę, no dobra, zup tam już.
Na tym Nightmare'ze te duchy to naprawdę, one są takie dzikie.
Sekunda, sekunda. No są, dzikie są.
Dobra, to zaczynam.
Możesz pytać, no.
Na tych domkach też jak cię mogę, ale tutaj na tych innych to jest ciężko.
No jest ciekawie, jest ciekawie, naprawdę.
Pytanie, jaki cursed object jest, nie?
No za chwilę zobaczymy, spokojnie.
Ja pójdę lalę zobaczyć.
Dobra, nie odpowiada, ale on jest cały czas tutaj, bo właśnie zagrał sobie, kurwa, sonatę na fortepianie.
Oho.
Uuu, la. I M F-em.
Już nie zaświeci. A nie, a.
Zgaście to, bo chyba orb widzę.
L dwa.
Zgaście, zgaście światło, proszę.
Orby patrzysz?
Tak, są orby, są orby. No tutaj lata orb koło tego, tego. Koło tutaj lata orbik.
Dobra.
Okej, okej.
Jest orbikson. Dobra,
Dobra, to się zwalamy.
Idę na poszukiwania cursed objecta do góry.
Chyba się przekon... Yy, przestraszył mnie.
Na Blizzard jest ten taki wyrąbany ten?
Czyli to nie, na pewno nie oni ogólnie.
Strych?
Yy, tak, tutaj masz strych, no.
Okej.
Kurde, się przestraszyłem, włączył ten wiatrak, ja pieprzę.
Wiatraczek?
Gdzie są E M F wszystkie, bo ja ciemno.
No jeden na kanapie, mówię, leży.
Jeden E M F rzuciłem ci na ten, na to siedzenie przy pianinie.
Nie za ciemno, muszę zapalić światło, bo jeden postawiłem koło tego, ale ktoś wziął go.
Nie ma voodoo dolla. Kurde, nie wiem gdzie... Co, co za cursed object by mógł być?
Lustra też nie ma, bo lustro w tym pokoju zawsze się respi po lewo. Nie ma tutaj lustra.
A na jakiś tym... Nie ma na półce pozytywki?
Nie wiadomo. Ale mam kostkę.
Na półce powinna być pozytywka. A nie. Kurwa, sorry, nie ta łapa. Co jest, Piotr?
Projektor jest.
Aha, no okej.
Orby i projektor.
O nie, Hi Raichu.
Hi, Banshee, Rage. Ja idę po ten mikrobiom jeszcze zobaczymy, czy zaśpiewa mi może do łóżka.
No, weź świeczkę przy okazji, mamy tego questa na to.
Spoko, spoko.
Cursed objecta na razie chłopaki nie mam.
Może jakiś rytualny ten okrąg.
Żadnego. No właśnie będę na strych szedł.
No to na strychu by był. No co? A coś jeszcze może być na strychu? Na strychu chyba Ouija jeszcze jest, na Blizzardzie.
Nie wiem, nie wiem. Rozglądam się.
Jak to mogą być takie, że tak powiem, cichobiegi marki Szelest, to wezmę krucyfiks.
Ha, no.
Tak w razie W.
Ma to sens. O, krąg jest.
Bo jak mam... No, okej. No to jakby...
Hunt? Nie, event.
Nie, tylko jest event.
Mamy zdjęcie ducha trzygwiazdkowe jak coś.
No i jest. W sumie to krągu nie będziemy musieli odpalać.
No, plus jeden, plus jeden.
Dobra, to e, Pater Noster i Spiritus Sanctus.
Jej!
Jej!
Przynieś sól, o, jak, jak projektor wbiegł na mnie, typowy, fuck.
Ozehala Manta Morales. Wyrzuciłem sól, proszę bardzo, tutaj sól masz przecież.
Ale ufałki nie mamy.
Aha, dobra.
Idę, amony, to mony.
Dzięki dzia...
Działa.
O Jezu, ale mnie ta praca stresuje, aż się muszę zapalić.
<laughs>
Blowjobował kandla jak coś.
Wziął całego do pyska?
A no, owszem, owszem.
O Boże.
Nawet do dupy bym powiedział.
O kurwa.
Ała. Przypalony odbyt.
No, to jest duchom, wiesz, wiesz jak to jest.
Zblowjobował kandla i mówisz, że przypalony odbyt?
He doesn't care.
Hello? On tu otworzył drzwi jak coś, guys. Are you here?
Po co ja tu z tym idę?
No tutaj to nie sprawdzisz już, mamy dowody.
No nie sprawdzę. O.
O, znowu zagrał. Nice, nice, you are very nice player, man. Can you play something on this piano again? No.
Can you step in the salt?
Projektor co chwilę widać, kurde, ten projektor to dziki.
A gdzie jest aparat jakiś kolejny?
Ja miałem jeden tylko gdzieś, czekaj, gdzie go... A, wezmę.
Dobra, tu leży jeden trzy klisze na krześle.
Czekaj, dam tutaj rzeczywiście jak otworzył drzwi, może jedną, sól, dwie może, o.
Chociaż bardziej bym stał, że tu coś przy fortepianie może majstrował, bo tu tutaj jemy wpalił, nie?
No to jest blisko, nie, ten, ten.
Zaraz się okaże, na chillku, na chillku.
Jak odpali się, to się okaże, kurwa.
Co najgorsze.
Yurei, bo Yokai nie lubię, jak się mówi do niego, nie?
Ano, ano.
No a gadałem do niego przez Spirit Boxa, to wtedy zapalił to niby, nie? Te, znaczy zagrał na pianinie.
O, przebieg znowu.
Ale...
O, tupta, tupta.
O. Debil do, do półki wlazł.
Dobra, trzech zdjęć tam brakuje tylko już. Ja już pójdę sobie po tego kadzidełko, wiecie, bo to już taki etap, że...
No ja już właśnie mam, więc lepiej bierz.
Mi tu, mi tu.
No, no, no.
O, znowu świeczkę zgasł. Ej, o Jezu, jaką przebieg, kurwa, na tym projektorze się obsrałem.
O, szybki.
No, biega jak dziki, no, mówię, no, no, no.
Teraz pytanie.
Poszedł, poszedł się do Sylwka przytulić, nie?
Oho, przebieg tu.
Tak to wygląda. O, tutaj jest przy kanapie.
No tak jakoś, żeby się paliły krucyfuksy, tak średnio.
No ale quest to także średnio. No tchaj, nie wiem czy to tchaj, no cholera wie, no.
Znaczy teraz to nie, my, my jesteśmy tu za długo, więc nawet jakby Tchaj się odpalił, to by nie byłby tak szybki, nie?
A... No... No właśnie, więc to było ciężkie już to właśnie zgadnięcie, nie?
To będzie problem. Trzeba gadać na tym, na voice ogólnym, czy się zrespi.
Can you sing for me? Hello? No ja spróbuję tego, tego, nie?
Are you mad? Do you like when we
Zgaszę światło.
Russell, Russell Anderson, you won't hear us voices?
talk to you?
Okej, no szeptał do mnie, ale to nie był śpiew.
You are surely know
You like when I talk to you?
Jeszcze położyłem. Come on, Russell.
Nie śpiewał, tak?
Nie, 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 nie ma. Na razie szepta tylko.
Mógłby jeszcze w jedną sól wdepnąć.
Russell Anderson, can you step in salt one more time, please?
Russell Anderson, Russell Anderson.
Can you, can you turn on this uh, fan? Or open the door?
Wafan.
Krwawy Russell, krwawy Russell, krwawy Russell.
George Russell.
Russell.
Show yourself. Georg. Georg, is that you?
<laughs> O, jak przebieg.
Come on.
No. Chuchnął mi w mordę.
Hello? Russell Anderson? Can you, can you speak to me?
<coughs> Co ty jadłeś?
Can you speak to this thing in my hand? Come on. Oh, thank you, thank you. No ale to...
Hello, Russell. I, my name is Gustavo, but you can call me Gus.
Gaz, gaz. No drugi raz, ale tylko szepta.
<laughs> O, teraz wolny był.
To jest, to jest tak widok. O, stepuje, macie tutaj. Kurde, piętnaście decybeli, fuck man.
Agresywny.
Kurwa, głośno, co ty glany nosisz?
Kurde, no trzeci raz szepty, nie? Ale to no chyba nie Banshee, no nie wiem. Będę jeszcze trzymał to, ale wątpię, aby to.
Idę po drugi parabiotyk, bo mam slota.
Spoko, spoko, ale cztery razy mi się wydaje, że raczej było, to już raczej tutaj wiesz, śpiew, ale...
No powiem tak, widzowie. Drugi meczyk jest już ciekawszy, aczkolwiek da... Oho. Co to za ghost eventy? O kurde.
Be gone, hot. Be gone.
Jaki Demogorgon.
O, krucyfiks się zaczyna jarać, uhuhu.
O, no bardzo dobrze, bardzo dobrze.
To nie krucyfiks.
Speak to me, you filthy friend.
Jak to nie krucyfiks?
To, to nie krucyfiks, to jest ten.
Aha, fuck man. Okay, well, I got jebaited.
<laughs>
Ale nie, ty, on był tutaj w tym rogu, to przestawię ten krucyfiks.
Gdzie krucyfiks? Właśnie, no, no rzuć tutaj krucyfiksa, no żeby był.
Eee, Angele Dei, Angele Dei, Pater Noster, Spiritus Sanctus.
Can you speak to me? One more time?
Podwójnie odwrócony krzyż na pewno się zadziała.
Wątpię, że to jest ten, który reaguje na głos. My tak pieprzymy ciągle tutaj i on nic nie ten.
No, też tak myślę.
Naprawdę.
Czyli nie okej.
Wątpię, no. No właśnie, tak myślałem, że to spadło, kurde, ty. Patrzyłem właśnie, że to jakaś ta poduszka ta pieprzona. Don't do it. This is my kill.
Sing for me, come on.
Sing for me.
Sing me to sleep. Ej, czy któryś z was przed, przed chwilą zrobił takie mm,
Nie wiem.
Bo słyszałem takie, mm, takie momentalne, jak mikrofonem przejechałem gdzieś. Czy to jest możliwe, że mi Banshee zaśpiewała?
Pytanie, czy to... Nie mam pojęcia. I have no clue, nie? Oho. Pieprzona.
Śmietnik.
That was not scary, you filthy scum. Show yourself or sing for us.
Wydaje mi się, że mi na moment zaśpiewała. Ale nie jestem pewien.
Można powiedzieć, ale nie wiem, no. Who knows?
A, światło wywaliła.
No, no, no. Oh, can you sing for us?
Gdzie były bezpieczniory?
Nie pamiętam, szczerze.
Też właśnie.
A ty mówiłeś, że w workshopie chyba, z tego co pamiętam, mówiłeś.
Gada, ale nie śpiewa. Czekaj, obejdę dookoła domek. Dla bezpieczeństwa. Żyjecie?
Jest, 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 ja mówię tutaj, ja mówię pod fałką, wiesz, żeby ją triggerować, ale...
To jest hancior?
Hunt, hunt, hunt. Tak, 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 gigancior, hancior, gigancior.
O, w dupę. No to widzowie nieźle. Hunt. Pie pierwszy hunt. A, ale to jest i tak ciekawszy investigate niż tamten, bo coś się tutaj cokolwiek jednak dzieje.
Na pewno nie Raiju, no.
A nie tamten duch, który nagle
Bo nie biega totalnie.
atakuje.
To?
Chyba tak.
Chyba jo, nie wiem. Ciemno, nic nie widzę.
Macie, macie włączone bezpieczniki.
Dobrze.
Kurde.
Holy Jesus. A!
Ciekawe. Poroniony hunt, ty. Ty, ona się zrespiła obok mnie i mnie za, nie zaatakowała. Do was pobiegła od razu. Co jest? What's the situation, guys?
Zasmażowałem i zniknęła. Nie wiem, czy Wenek nie żyje czasami.
Nie wiem właśnie.
Wenek, jesteś?
Ale ona się obok mnie zrespiła.
A, dobra. A ja byłem wymutowany, miałem mikrofon, ja cały czas żyłem.
Ona się z... Aha. A ona się zrespiła obok mnie i poszła do was.
Holy fuck.
W dupie mnie miała kompletnie.
Na pewno nie Rajczu, no. Nie wiem, kto to może być.
Ale on biegał przez chwilę, bo tak nie słyszałem, żeby
Nie, no
Nie.
tuptał.
normalnie w miarę.
Ja chciałem powiedzieć, że pewnie, bo mówiłem to nam zmutowanym, można by było powiedzieć, czy zobaczyć, czy to Jurek jakby drzwi pootwierała, nie?
No, tak tylko, że kiepsko jest z drzwiami, nie?
Jak też się zamknie, to może by...
Mi tylko Jurek z tego zostaje, szczerze.
Ale mamy już psychę pewnie zerową.
Albo Tchaj, albo Jurek. No i okej też, bo przecież gadamy i nic nie robił w tym kierunku.
No właśnie. Banshee, Royal, i Royal albo Tchaj, nie?
Wątpię, że Tchaj. Myślę, już jest taki etap gry, że...
Ja też
Szybki jest. Halo?
Halo? Piotra zajebał.
Szybki. Szybki jest.
No jest szybki, wiem.
To może być w takim razie, kurde. Rajczu?
Ja bym postawił na tego Jureja, jeśli mnie słyszy.
Hmm.
Wiesz czemu? Bo kiedyś też mieliśmy tak, że szybki, szybki i okazało się, że to był Jurej, nie?
No, no. Psycha. Może psycha nam już zdechła.
No. No, no, też tak. W ogóle jest po?
Tak, po hymnie.
Dobra, idę.
Piotrek, kurde, przy tym, przy wyjściu leży.
Cyknąłeś tam fotę, ta? Do nekrologu.
Nie mam aparatu.
Kurwa. Ale powykręcany, ty. Fajna Medina.
No, no.
Stephen Hawking. Na wózek go dać.
O Boże. Nie, ale to jest, kurde, nie wiem teraz, no bo Tchaj na pewno nie, bo on już za słaby, żeby tak biegać. Albo Jurej, albo Rajczu, nie?
Cyknąłeś mu fotę, czy nie?
Nie.
To idę mu cyknąć.
To cyknij. Czym ty mi tu rzucasz, Piotrula?
Uśmiech.
Piotrula, co mi tu rzucasz? Chamie. Ty, ty Godzillo dla ubogich.
Go die in hell. Dobra, więc teraz burza mózgów. Murza mózgów.
Dobra, Godzillo dla ubogich. Myślę, że to Jurej. Bo psycha nam spada i on teraz dopiero
Ja też tak.
myślę.
szybki się zrobił, nie?
No.
Też tak myślę. Hej, to B.
No nie wiem, nie wiem.
Nie wiem.
Jolo, strzelamy.
Taj, taj teoretycznie też może być taki szybszy, ale nie za szybki po czasie.
Jokaj.
Jokaj?
Wiecie co, my chyba mielimy po prostu cały czas tych, tych duchów.
No cóż. No dobra, ale w każdym razie odcinek już trochę trwa, także zakończmy ten odcinek tutaj. Duchy były... Hmm. No jeden był ciekawy, drugi był taki... Za szybko zabił jedną osobę, dziwny był. No, także jak coś, to dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby łapkować, subskrybować, jeżeli jesteście nowi. Możecie wbić na Discorda do linku w opisie, żeby nie przegapać odcinków. I wejdźcie na kanał pana Xaxizera, który będzie się znajdował w opisie. Także do zobaczenia, pa pa!
Do widzenia państwu.
Nara.